Siemano, hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, wasza ulubiona ciotka. Wiecie, co będziemy teraz robić? Idziemy zbierać ziemniaki, będziemy zbierać ziemniaki, a wiecie, co później będziemy robić? Boże, Boże, Boże. To jest ten dzień, to jest ten dzień. Kto wie, ten wie, że ciotka pochodzi ze wsi i to jest wstyd, ale ja nigdy, nigdy nie jadłam ziemniaka z ogniska. Czajcie to, nie jadłam ziemniaka z ogniska, więc dzisiaj jest ten dzień. Pozbieramy ziemniaki i zrobimy ziemniaczka z ogniska. Ale się cieszę. Stary, to jest og og ogniska. Ej, powiem wam tak. E, samo zbieranie ziemniaków jest spoko, jak są wykopane, ale kopać i zbierać to już jest gorzej. I dlatego stwierdziłam, że taki ziemniaczek to <laughs> jak ja wyglądam. Mm, to będzie takie... Ale niestety ognisko mi się nie chce palić. Trudno. Nie zjem. Ale za to może... Ale za to może gruszka zjem. Nie wiem, mój brzuch będzie cierpiał. O, w miarę dobrze się mój brzuch trzyma. Ale ja chciałam tego ziemniaka, tego ziemniaka. Dobrze, że nikt z was tego nie widział, jak sięgałam po te jabłka. Jak się wspinałam po siatce. Mhm. Przepyszne. Powiedzcie mi, czy u was w tym roku też tak pogniły ziemniaki? Bo tu jest, szczerze, tu jest jakaś masakra. Tu jest więcej zgnitych niż jakichś normalnych. Szczerze, nie ma co zbierać. Nie ma co zbierać, a wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze, najgorsze. Tu jest drzewo z gruszkami. Na drzewie gruszki są pognite, tam jabłka. Co drugie jabłko jest zgnite. Naprawdę, udały się takie dwa malutkie. Reszta jest po prostu zgnita. Wszystko jest zgnite. Dobra. Wróciłam z pola. Szybko umyłam buzię, umyłam rączki, bo co? Bo ziemniak czeka. Ale ja nie mam pojęcia, czy on jest dobrze zrobiony i czy to jest w ogóle zrobione, czy on nie jest surowy. I z tego, co ja wiem, to najlepiej to smakuje z solą i z masełkiem. Tak ostatnio pani, i, i jak byłam na wyjeździe, tak pani mi powiedziała, że z solą i z masełkiem. Ale ja sobie wzięłam mój taki serek kanapkowy i zobaczymy z tym. Ja naprawdę, ja nie mam pojęcia, czy to jest, czy to jest zrobione, czy nie. Czy to tak ma być, ale w tyle lat chciałam to spróbować i to w końcu spróbuję. Uuu.
Patrzcie, jaki ziemniaczek. Cicho, najpierw z takiego talii. Miało być. Mm. Mm. Ziemniak to ziemniak. Ej, damy tego trochę. Damy trochę tego i teraz sól. Teraz trochę soli. Miało być znowu trochę. Pewnie smaka narobiłam, co? To jest dobre. Ale to jest dobre. Szkoda, że tak mało ziemniaków zrobiłam. Zrobiłam trzy, cztery ziemniaczki. No. Ej, ale pięknie przypieczony. Pięknie przypieczony. Mm. Powiem wam, należało się. Należało się taki.